Cześć wszystkim, to jest dziwaczny serwer, jest ze mną Kremóweczka, a to jest...
Nie dałeś mi się przywitać.
No to właśnie takie, wiesz, chwila ciszy na przywitanie się, a to jest takie promo, nie wiem, coś, w czym chcemy pokazać nasz dziwaczny serwer.
Hejo. Tak.
Dobra. Spawnując się, spawnujecie się tutaj, czyli komenda spawn. Pokazuję wam tablicę regulaminu, którą radziłbym przeczytać, bo później nie ma czegoś takiego jak płacz, że dostałem bana, bo nie wiedziałem, jak się robi tradę, albo działkę mam jedną i w ogóle, no wiecie, o co chodzi. Tak, skarbie?
Tak.
Dobra. Jak się zespawnujecie, patrzycie na tablicę po prawej stronie, macie portal do...
Free build.
A po lewej?
Survival.
Dobra, ale to zaraz. Chodź tutaj, skarbie.
Już. Idę.
No chodź, chodź, chodź.
No idę, idę. No chodź, chodź, chodź.
Na początku życzymy miłej gry, bo <laughs> taka będzie. <laughs> Ta.
Haha, skromnie powiesz.
Dobra.
Wiadro! Tadam, dobra, no.
Tada. No. Pokażemy dalej. Bloki oraz przedmioty w admin shopie są darmowe. Admin shop znajduje się tutaj po ścieżce. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj między laskiem, laskiem i tamta piramidka to admin shop.
Tadam!
Wszystko jest za jeden dziwak. Dziwaki na start są free, czyli wszystkie przedmioty są za darmo, tak jakby. Ok, tabliczka freebuild survival.
Człapiesz czy nie?
Człapam.
Człapam. Freebuild survival, tak?
Dobra. Admin shop i survival freebuild.
Survival, ja ci tam survival.
Tu mamy mini arenkę PvP. Wchodzimy, zaraz wam pokażemy zresztą.
Ta, ta, tam.
Tada. Dobra.
Myślałam, że tam nie pójdziemy.
<laughs> Nie, pójdziemy na chwilkę.
No nie, pójdziemy na chwilę.
No, arena. Od razu mówię. Uwaga, komenda /kill me to jedyne wyjście z areny. Uwaga, nie odpowiadamy za stracone przedmioty. Tak, wchodzisz tu na własną odpowiedzialność. Życzymy miłej zabawy. Klikając w ten guzik dostajemy magiczne przedmioty, które uratują ci życie. Nie pokazuj.
Tamten guzik, tamten guzik, tamten guzik, ten guzik!
Tak. Teraz jest taka jazda jedna. Na tej mapie nie można chyba używać komendy. Albo można. Można chyba spawn używać, więc albo kill me, albo spawn, nie wiem. Będziecie musieli to sprawdzić. Chyba ustawiałem, nie pamiętam. Taki fail z mojej strony. Wchodzimy sobie... Co tu robi drzewo?
Rośnie.
<laughs> Spoko. Nie pomyślałem o tym, stawiając drzewa, dobra. Nie, to później to poprawimy, albo zostawimy, fajnie wygląda. Dobra, wchodzicie na to. Tadam, czyli lampę glowstone'ową, pojawiacie się na jednym z czterech stron i się napieprzacie u góry.
Tadam. Ta, ta, tam.
Cała filozofia mini PvP arenki.
Mini PvP. Idź, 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 bo się zbiję, ty zbóju jeden.
Idź de! Idź de!
Idź, idź da.
Ja idź de.
Dobra, najpierw pokażemy freebuild, którego nie zmienialiśmy, znaczy się.
Nie zostawiliśmy, ja ci dam, ty.
Zostawiliśmy wszystkie domki, wszystko, żeby gracze mieli to, co mieli. Tylko że taka zmiana, nie ma mapy surowcowej i jest admin shop, w którym wszystko jest za darmo. Okej, wchodzimy. Jesteśmy teraz w mapie freebuild.
Wziąłem.
Jak widzicie, a deszcz.
I zaczęło padać.
Wszystkie domki zostały, działki są. Teraz tak, sprawa co do działek. Nie płaczcie, nie spamujcie ani nic, wiecie, na czacie, bo wystarczy napisać raz do administracji, do moderatora. On przydzieli wam działkę, cała filozofia, wystarczy raz tylko powiedzieć.
Administracja was kocha!
Tak, jasne. <laughs> Dobra, mamy portale powrotne, czyli mapa główna, PvP Arena i to, na co wszyscy czekają. To znaczy ja, bo ja chcę tam grać. Zrobiłem ten serwer w sumie tak dla swojego trochę użytku, bo uwielbiam grać na takim trybie i będę tam bardzo, bardzo dużo siedział. Okej.
Tum, tum, tum.
Pokaż im skarbie.
Tum, tum, tum. I tum, tum, tum.
Co ty robisz?
<laughs> Wolisz nie wiedzieć, jak to obejrzysz, to nie wiem, co mi zrobisz.
Dobra, dobra.
Gdzie ty jesteś?
No, wszedłem do portalu Survival.
Szedłeś?
Tak? Lubię wchodzić. To jest spawn z survivalowej mapy. Jak wiecie albo nie wiecie, kto oglądał live'a, ten oglądał, to jest właśnie to. I teraz tak, spawnujecie się tutaj, pojawiacie się o właśnie w tym miejscu i tu macie informacje i regulamin taki mały bardzo. To jest jedna tablica z regulaminem, jak widzicie jest tylko 5 punktów, tak. To jest tylko 5 punktów. Radziłbym też przeczytać, bo to nie jest jakaś tam filozofia, to wysiłek.
Tum, tu, tu, tum, tu, tum.
<laughs> Dobra, a tu macie informację o trade i jak działa zabezpieczanie terenów, bo to jest właśnie fajne. Skrypt zrobił mi Tokaj i działa to na takiej zasadzie, że jeden endstone to jakby 1 na 1 kuboid, czyli jeden taki klocek to jeden kuboid i możecie sobie zabezpieczyć cały domek tym, zawalić. Oczywiście są limity dla danej rangi, ale to macie na forum, w cenniku oczywiście i tak dalej. Rangi nie są drogie, nie urywają dupy, więc mam nadzieję, że nikt nie będzie płakał z tego powodu. Gra jest na pewno za darmo na serwerze dla non-premium i premium. Pierwsza działka jest darmowa dla wszystkich, a ranga chyba VIP i premium ma po dwie działki. Kolejna działka się kupuje już to w panelu. Link będzie w opisie na pewno.
Hihi.
Okej, portal u góry, czyli o ten tutaj, przenosi nasz do freebuild.
Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Di, di, di.
A ten na dole przenosi nas do mapy głównej, czyli ten spawn.
Di, di, di.
Co ty masz ten?
<laughs> Zobaczysz.
Wchodząc tutaj po tych schodach, które też budował nam Tokajo,
Jest z nich bardzo dumny.
macie tam u góry taki tarasik, z którego widać cały ten terenik tutaj.
Gdzie ty polazłeś?
No, jestem za tobą.
Gdzie? A tu. Hi.
Tutaj. Okej, teraz tak. Po lewej stronie macie NPC-ki. Takie, wiecie, skrypt NPC-ków i to są nasze postacie, czyli ekipa serwera patrzą na ciebie jak takie małe zboczone postacie.
Tu, tu, tum. Tum,
I oczywiście drugie wiadro Evareza.
Tididim.
<laughs> Macie tutaj.
A to ja, a to ja, a to ja, jakby ktoś nie poznawał. To ja, tak. To ja.
Tak.
I ten zbój tam to on.
Okej, skarbie. Chodź, pokażemy im tutaj depo, jak działa.
Chodź, pokażemy im depo tutaj, jak działa.
Na mapie freebuild, na mapie głównej, czyli tam, gdzie jest spawn główny, jest wyłączony Ender Chest. Jedyną mapą, na której jest włączony Ender Chest, jest mapa Survival i działa to w taki sposób, że to jest depo. W mieście możecie sobie przechowywać rzeczy i po prostu tutaj wracać. W przyszłym planie mam taki pomysł, żeby zrobić jakieś inne miasto i w każdym mieście będzie jakby depo, które będzie się łączyło tymi skrzynkami. Taki pomysł wzięty trochę z Tibi, no. Żeby nie było, że sami to wymyśliliśmy.
Tak, no więc tutaj mamy depo i tutaj są ender chesty i na freebuildzie i na mapie. <laughs> Sorry.
<laughs>
Nie wytrzymałam.
Chodź. Aha, zapomniałem, w ogóle to tak się w oczy rzuca. Ze spawna od razu możecie wyjść sobie do netheru, tak. Dla freebuilda nie ma netheru, tam wszystko jest super.
A zapomniał, a zapomniał.
Dobra, chodź tutaj. Tą ścieżką dojdziecie do wyjścia ze spawna. Tu są jakieś takie ozdóbki fajne, ładne, wszystko jest ok.
No, tą ścieżką dojdziecie do wyjścia ze spawna.
Aha, czekaj, bo musimy im tu pokazać.
Co?
No co? Trzeba im pokazać. Gdzie jest?
Tak.
I gdzie on jest?
Uciekł. Uciekł.
To był Iwan, ale uciekł. Iwan. Ty, Iwan zrobił nas w konia, gdzie on jest?
<laughs> Kurczak Iwan zrobił nas w konia.
Iwan. Poczekajcie, ja tu muszę Iwana sprowadzić.
<laughs>
Nie tak. 9. Zaznaczony Iwan i... No i jest Iwan, zobaczcie, jest nasz Iwan. No, dobra.
Tak, chodził, chodził i się wychodził.
No gdzieś się zgubił. Dobra, teraz tak, idziemy sobie tutaj, fontannę, ładnie wszystko jest. Idziemy sobie na górę.
Idziemy sobie na górę.
Nie powtarzaj po mnie.
No ty po mnie nie powtarzaj.
I tędy tym tunelem wychodzimy z portalu.
Ziu. On jest taki Co to?
Chodź jeszcze, chodź jeszcze, to zaraz pokażemy. Chodź, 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 chodź.
On jest taki tajemniczy, taki fajny. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Tu.
Teraz tak, tutaj. Tutaj mamy mini statek, który jeszcze nic nie robi, ale będę miał pomysł właśnie łączenia miast statkami. Czyli wsiadasz na statek i no.
No i tutaj mamy mini statek.
Przepraszam, ale będę musiał jej po nagraniu tego materiału zrobić krzywdę.
<laughs> Tak, więcej odcinków u mnie nie będzie, bo ten tu zbój mi zrobi krzywdę.
<laughs> Dobra, teraz tak. Wchodzimy sobie do naszej wieży i wchodząc tutaj na górę mamy osobę, którą każdy zna, ale nie pokazuj, nie pokazuj.
Oła.
To jest tajemnica tego serwera. Kto tu wejdzie, się przekona. Dobra, idziemy na dół.
Jesteś złym człowiekiem.
<laughs> Robię tajemnicę. Da, da, da.
Okej, tym mostem również możemy dojść sobie do depo. Tak, depo jest piętrowe.
Depo Pepo.
Dobra, chodź jeszcze tutaj pokażemy.
Podoba mi się słowo depo.
Depo. No, jakieś takie.
Stoi kurczak. Jewan.
O, zaczęło padać. Ale tak dziwnie zaczęło padać. Tu pada, tam nie.
No bo tam jest pustynia chyba, nie? Kawałek.
No, no, no.
Gdzie ty jesteś?
No już przy wyjściu, przy murze.
W którym murze? Aha, tam.
No to jest jedno wyjście z tego. Chyba że ktoś wodą będzie zadylał, nie? Ale to wątpię.
Zbóju jeden, to ja chcę iść pierwsza. Kobiety przodem i dom. No.
No idź przy tylu, ty. Mój kochany ty. Dobra, chodź.
To jest zły człowiek. Bardzo zły człowiek.
Tada. To też. Dobra, chodź.
Tu, tu, tu. Uciekłeś mi z kadru.
Nieprawda?
Prawda.
Nie.
No i dobra.
Okej, a to jest...
Ała, rzuciło mi.
Tadam. Dobra, to jest...
Latarnia morska.
Latarnia morska Tokaja.
Bytokajo.
<laughs> Bytokao.
Ty to co?
Kakao.
Kakao.
Teraz najbardziej istotne rzeczy. Od spawna 300 kratek w każdą stronę jest jeszcze kuboid. Po 300 kratkach możecie robić co chcecie, budować zamki i tak dalej. Creepery wybuchają, robią totalny rozpierdziel. Jedynie wyłączone jest TNT. I tak, kolejne update'y, jakie będą wchodzić, to na pewno skrypt gildii, ale nie takiej zwykłej gildii, tylko taki troszkę rozbudowany. I tak, praktycznie wszystko robi Tokajo. <laughs> Panel zrobił Tokajo, te budynki zrobił Tokajo i tak dalej.
No więc 300 kratek w każdą stronę. Jest jeszcze kuboj.
Milcz!
<laughs> Nie.
Nie!
Nie.
No. Czyli na razie możecie po prostu robić jakieś tam sojusze, gildie i tak dalej.
Gdzie jest?
Aha, i istotna rzecz.
Gdzie jesteś?
No już wchodzę do spawna.
Chodzisz?
Tak. Jest istotna sprawa, na tej mapie nie ma komendy spawn. Wszędzie trzeba zadylać samemu. Tak. Żeby nie było, że ktoś się atakuje i ktoś wpisze spawn i wiecie. Nie robiłem też takich jakby czasowych spawnów, bo to też jest bez sensu. Jak to ma być survival, to niech będzie survival.
Survival.
Survival, tak. Survival.
Survival.
Co jeszcze mamy tu do pokazania i powiedzenia? Na pewno to, że endstone'y, którymi możecie zabezpieczać swoje jakby tereny, działki i tak dalej, wypadają z potworów.
Masło.
Nie zawsze, ale z potworów. Każdych potworów. Z creepera, z zombie, z endermana i tak dalej, i tak dalej. Gracz ma chyba ograniczenie do 250 klocków endstone'a. Późniejsze rangi mają 700, 1000 i 1500. Chyba 1500 ma Creative, którego oczywiście nie ma na tej mapie, ale jest jako ranga. Na freebuildzie Creative może już latać, nie tak jak było ostatnio, że była mapa Creative i tylko tam mógł latać i budować. Teraz już jest na freebuildzie, czyli chyba no, bardziej się to spodoba im.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Działki zostały 20 na 20 tak jak były, nic się z tym nie zmieniło, bo to są optymalne takie jakby rozmiary tego. Nie ma wyjątków, że na przykład gracz dostanie 20 na 20, a creative większą, bo to też jest bez sensu. Co jeszcze możemy powiedzieć, skarbie?
Mi się wydaje, że już wszystko powiedziałeś. Jak będą pytania, to jest forum.
Tak. Tak, forum będzie w opisie.
<clears throat> Dziwaczny craft server przez VPL.
Dokładnie. I tak, w naszej ekipie jeszcze, bo tego nie powiedzieliśmy, tylko pokazaliśmy. Jest na pewno Tokajo.
To ja z tamtej strony, od twojej strony, a to od mojej strony. Jest Eserin. Tudum.
Jest Pacizu.
Jest Chopaketu.
Łacior.
Tudum. Jest Axel 1988.
Czyli Axel, nasz bardzo miły pan.
Tudum.
<laughs> I Tokaj.
Jest evarez DB.
I ta, co wiecznie mnie powtarza. <laughs> Moja misja krem.
Ja ci dam, ty, zbuju ty.
Tak. Okej, fontanny tutaj tak dalej, i tak dalej. Przy budowie, nie pamiętam już, kurczę, tych wszystkich ników. Dużo osób pomagało w sumie przy budowie tego wszystkiego i robieniu.
Ja też zbudowałam dach.
Ale jestem pewny, że no, <laughs> jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, kto pomagał przy budowie, to po prostu pytajcie, nie wiem, na forum i to się zna.
Dziękujemy.
My dziękujemy naprawdę za pomoc, bo kurczę, to jest chyba jeden z serwerów, na którym mi tak zależy, dziwaczny ogółem, nie? Tak jak ostatnio był dziwaczny ten jeszcze z Iwanem na spawnie, tak i ten serwer mam nadzieję, że się wszystkim spodoba. Ja.
Chodź, tu się pożegnamy, ty.
Gdzie ty jesteś?
Na górze. I szukaj mnie teraz. Ty szujo, ty.
Dobra.
Nie ma mnie.
Okej, chodźmy na spawna może. Okej, jesteśmy na spawnie. Aha, jeszcze te portale. Portal przenosi przed wejście do freebuild, a ten przenosi przed wejście do survival, który jest tam.
Tudum, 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 tu.
Jeżeli ktoś będzie mieć jakieś w przyszłości tam pomysły, propozycje, co jeszcze na tej mapce można zrobić, to jest ogółem jedna wielka latająca wyspa, to będziemy to przepatrywać sobie.
No chodź tu. Rozpatrywać, nie przepatrywać.
Przepatrywać. Okej, ja sobie biegam na F5, ładnie widzę swoją postać. Widzę ciebie. Wszystko sexy. Dobra, ustawię się tak jak byliśmy tutaj, tylko że odwrotnie. O, zobacz, jak fajnie się ustawiam. No i dobra, to było całe obejście po serwerze dziwacznym. Mam nadzieję, że będziecie mieć pomysł na to, jak tu grać. Będziecie mieli jakąś wenę, żeby budować. Zapraszamy was na serwer i powodzenia w grze.
Powodzenia!
Godzina otwarcia oczywiście będzie podana w opisie.
Tak.
Pa, pa!
Pa, pa!